Wiedzą sięgać zenitu można i głupim być jak but, bo przywalony hałdą bitów niejeden rozum ist kaputt. Można cytować filozofów, autorytety znać dyżurne, laureatów i Madoffów, a przy tym być zwyczajnie durniem. I językami można władać wieloma zupełnie swobodnie, a w każdym z nich głupoty gadać, przy czym wyglądać nader godnie. Żachnąć w tym miejscu się należy, oburzyć święcie i obrazić, by dobry przykład dać młodzieży oraz myśleniem nie zarazić. A przecież, gdyby ze dwa filmy obejrzeć tak ze zrozumieniem, pierwszy operacyjny milicji wstrząsa sumieniem, pogrzeb, ofiara wyskoczyła ze stara, śledczy bardzo się starają, wyjaśniając, zaciemniają, a w pogrzebie, w smutku szczerym idą ludzie. Kto? Mohery. Przekonany jestem święcie, że w tym miejscu czas dać cięcie. Zmiana kadru i ustroju. Hej lemingi, hej do boju, zamach jest na demokrację, stawcie z piwem się na akcję. Krzyż gdzieś w mieście postawili, modlą się bez pozwolenia, nie zwlekajcie ani chwili, mohery do wytępienia. Szturchać babcie, w mordę dziadków, dostaniecie po nich w spadku Polskę, albo to, co po niej zostanie, gdy but ochłonie. Płyną lata ku nicości, postęp pendolini torem, a mohery o wciórności wciąż pod specjalnym nadzorem.